Szczupak na naszą sumsumeczkę. <laughs> Pierwsze dziewicze łowienie. Popatrzcie się, jaki piękny. Ach, tu sobie chodzi nasz szczupaczek i nasza sumsumeczka. Piękne branie, branie z opadu na sumsumkę. I pierwszy szczupak, proszę, jaki śliczny. Może nam się wypnie, żebyśmy go nie musieli wyciągać. Popatrzcie się, jaki super. No, jestem szczęśliwy. Dzisiaj pierwsze łowienie, zapowiedzi, że będą ładne ryby. I ta ryba, jak widzicie Państwo, jest. A. Chodź, kochany, chodź, chodź, chodź. Pokaż nam się tutaj. Pokaż. Widzisz, jak ładnie złapałeś. No, żebyś się chciał wypiąć. Tego ci życzę, ale będę musiał niestety tutaj sięgnąć pod podbierak i ładnie wypiąć. Także udało nam się. <laughs> Jestem szczęśliwy.